Na tej auli z reguły studenci czujnie wsłuchują się w różnego rodzaju wykłady, a my tutaj jesteśmy wraz z Justyną, czyli przewodniczącą samorządu, aby porozmawiać o juwenaliach, które zbliżają się wielkimi krokami, które odbędą się 3 czerwca. Co macie w planach?
Planujemy oczywiście, żeby to był wielki koncert, bo to będzie zwieńczenie naszych Dni Kultury Studenckiej. Chcemy, żeby ta impreza była z pompą, żeby tak jak w tamtym roku sprawdziła się nam formuła po raz pierwszy na muszli koncertowej, to chcemy to powtórzyć w tym roku. Kompletujemy właśnie skład zespołów, które tam wystąpią. Kilka pierwszych już mamy, ale jeszcze nie mamy do końca zamkniętej listy, bo chcemy, żeby było coś ciekawego na zakończenie, więc musimy jeszcze znaleźć główną gwiazdę i musimy znaleźć na nią fundusze.
Czyli jak zwykle studenci mają problem z funduszami. Okej, ale czy jakieś nazwiska, jakieś gwiazdy możemy już wymienić, które wystąpią na juwenaliach?
Tak, na pewno będzie Firewalk, nasz tutejszy zespół, który składa się z pracownika i studenta naszej uczelni. Będą też nasi studenci, którzy występują od kilku lat już na Juwenaliach. Ze znanych bardziej w Polsce, no to jeżeli chodzi o disco polo, to na pewno już będzie zespół Bajera. Będzie też zespół Reggae Skafander. Jeszcze prowadzimy rozmowy z zespołem jakimś też w kierunku disco polo, z jednym w kierunku hip-hopu, rapu. I szukamy właśnie jeszcze wisienki naszej na torcie.
Wisienka na torcie to będzie jaki styl muzyczny?
Prawdopodobnie albo jakiś z muzyki takiej dość popularnej, żeby jak największa liczba mieszkańców z regionu mogła przyjść i się razem z nami studentami bawić. Szukamy czegoś takiego, żeby było jak najbardziej uniwersalne i każdy mógł do nas dołączyć do zabawy.
Bo to ważne, studenci w Łomży otwierają się nie tylko na samych studentów, ale również na mieszkańców Łomży. Tak zresztą jest od lat, ale poza tym samym dniem koncertowym w piątek jest jeszcze Tydzień Kultury Studenckiej. Co przewidzieliście w tych dniach?
Rozpoczniemy od poniedziałku, od 30 maja. To będzie turniej Counter-Strike'a. On będzie otwarty na całą okolicę. Nasi studenci pracują już ogólnie nad całą tego formułą, bo to będzie na 2 dni. We wtorek będzie taka już rozgrywka bardziej finałowa. Tego dnia też mamy przewidziane grillowanie na uczelni.
Ciekawe.
<laughs> Tak, w tamtym roku zrobiliśmy takie małe grillowanie na szybko. Było dość popularne, więc w tym roku chcemy to powtórzyć.
Czyli co, każdy przychodzi z grillem? Czy wy załatwiacie grilla?
Załatwiamy grilla i jeżeli ktoś chce przyjść ze swoim, nie ma problemu.
Dobra, to my przyjdziemy ze swoim grillem. A kiełbaski i cała reszta?
<laughs> Załatwiamy to.
Okej, dobra, czyli wiemy co w poniedziałek, co wtorek, co w środę.
W środę wybory Miss PWSIiP i Galerii Weneda.
Czyli to już jest też taki standardowy punkt programu. Już jakieś kobietki, studentki zgłosiły się do konkursu?
Tak, mamy zgłoszone już kandydatki. Jutro zaczynają, pierwsze mają spotkanie z panią choreograf, z Adrianą Rajkowską, więc będą patrzyły, co dla nich przygotowała, co je czeka. Już zaczynają całe te przygotowania.
Czy poniedziałek, wtorek, środa, to dochodzimy do czwartku, przed piątkiem.
Tak. Chcemy zrobić coś ciekawego w mieście. Planujemy na Starym Rynku zrobić coś na zasadzie obsypywania się proszkami holi. Tak, więc to mamy nadzieję, że będzie dość interesujące, ponieważ wiemy, że wiele osób od nas wyjeżdża do większych miast, gdzie to się dzieje. Chcemy takie coś tutaj zrobić po raz pierwszy. I już jesteśmy na etapie dopracowywania wszystkich szczegółów, żeby to się odbyło, żeby trochę tak było aktywnie, trochę na sportowo, żeby była fajna zabawa i każdy też mógł poczuć trochę pozytywnej energii przy tych pierwszych promieniach słońca takiego porządku.
Mam nadzieję tylko, że z uwagi na uszczuplony budżet, który macie, nie będziecie się obsypywać mąką.
<laughs> Nie, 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 nie. To jest wykluczone, to mogło być troszeczkę problematyczne i czasami niebezpieczne. Jakby gdzieś to wpadła ta mąka w nieodpowiednie miejsca. Chcemy, żeby jednak to było bezpieczne, więc dbamy o całe to zabezpieczenie wokół, żeby nikomu nic się nie stało. Szukamy, żeby firma dostarczyła nam takie proszki, które będą miały certyfikaty, żeby nie było dla nikogo ani reakcji alergicznej, ani w razie czego, żeby nic się poważnego nie stało.
Czyli już wszystko wiemy. Dni Kultury Studenckiej oraz Juwenalia przebiegną w fajnej atmosferze, spokoju i bezpieczeństwie. Będziemy informować Was na bieżąco, krok po kroku, dzień po dniu. Bądźcie tam.